A teraz zapraszam na króciutki materiał o Niemczech, o widocznym znaku, czyli o tym, jak Niemcy chcą uczcić ofiary II wojny światowej.
Na początku był pomysł, a zaraz potem kontrowersje. Projekt utworzenia w Berlinie widocznego znaku, czyli placówki upamiętniającej przymusowe wysiedlenia Niemców po II wojnie światowej, od początku wzbudzał mieszane uczucia. Choć Niemcom zależało i wciąż zależy, by było to przedsięwzięcie międzynarodowe, to Polska nie chce uczestniczyć w projekcie, którego główną częścią ma być stała ekspozycja pod tytułem Ucieczka, wypędzenie, integracja. Nawet polski chód nie jest jednak w stanie zmącić nieskalanej radości matki projektu i szefowej Związku Wypędzonych Eriki Steinbach.
Das ist eine wunderbare Entscheidung, nicht nur für die deutschen Heimatvertriebenen, für die ist es natürlich
Zwłaszcza że w środę gabinet Angeli Merkel przyjął projekt utworzenia widocznego znaku i zamierza na niego wydać bagatela 29 milionów euro.
Das ist eine wunderbare Entscheidung, nicht nur für die deutschen Heimatvertriebenen, für die ist es natürlich eine besondere Freude, sondern es ist auch ein historisches Ereignis.
To cudowna decyzja, nie tylko dla niemieckich wypędzonych, choć dla nich to oczywiście szczególna radość. Zwrócenie uwagi na tę część naszej historii ma ogromne znaczenie.
Dass Deutschland jetzt diesen
A co na to Polacy? Pełnomocnik premiera do spraw dialogu międzynarodowego Władysław Bartoszewski stwierdził, że należy kierować się zasadą róbcie co uważacie, ale uważajcie co zrobicie. A my dodamy, że nic do tego dodawać nie trzeba.
Pani Sylwia, która mi tutaj w słuchawkę szepcze, jak Państwo nie widzicie, to ona cały czas mi tutaj coś mówi do ucha, że źle robię albo najczęściej, że dobrze robię. Mówi, że jestem zbyt mało się uśmiecham, ale trudno rzeczywiście przy takich tematach się dużo uśmiechać. Obiecuję, że ostatni materiał dzisiaj w programie będzie bardzo wesoły i na pewno Państwo będziecie mogli się dużo pouśmiechać razem ze mną. Natomiast ta sprawa oczywiście widocznego znaku w Niemczech nie jest taką sprawą. To jest, jak wiemy, największy w tej chwili problem w stosunkach polsko-niemieckich. Wszyscy widzieliśmy orędzie pana prezydenta parę dni temu, gdzie pan prezydent uważał za stosowne pokazać zdjęcia kanclerz Niemiec z panią Eriką Steinbach, którą widzieliście państwo przed chwilą w materiale, jakby pokazując, że niemiecki rząd jednoczy się ze Związkiem Wypędzonych i niemiecki rząd prezentuje to stanowisko wypędzonych tak nieprzychylne Polsce i tak nieprawdziwe z naszym obrazem historii II wojny światowej. To nie jest do końca prawda. To oczywiście jest tak, że tak jak w każdej polityce, w każdym kraju niemiecki rząd musi się liczyć ze Związkiem Wypędzonych z prostego powodu. Po pierwsze jest to duży związek, należy do niego kilkadziesiąt tysięcy ludzi, nie licząc rodzin. A po drugie, no są to wyborcy niemieccy, są to ludzie, którzy głosują. I żaden rząd na świecie nie pozwoli sobie na zantagonizowanie takiej dużej grupy. Musi jakoś lawirować. Natomiast lawirować i spowodować, że ten Związek Wypędzonych nie sprzeciwi się czy nie stanie okoniem wobec rządu. Natomiast zawsze warto przy tej okazji pamiętać o tym, że Angela Merkel naprawdę dużo dla nas zrobiła i naprawdę stara się, żeby te stosunki polsko-niemieckie były poprawne i projekt widocznego znaku jest ewidentnie krokiem w dobrą stronę. Co prawda wiemy już, że polscy historycy nie wezmą udziału w budowaniu tego widocznego znaku. A propos dziwna nazwa, ja kompletnie nie rozumiem, dlaczego to się musi w ten sposób nazywać. No ale trudno, tak się nazywa. Wiemy o tym, że polscy historycy nie wezmą udziału w budowie widocznego znaku, ale wiemy również o tym, że pan profesor Bartoszewski, który w kancelarii prezydenta odpowiada za stosunki polsko-niemieckie, uważa, że ten projekt widocznego znaku jest w porządku, że Polacy nie muszą brać udziału w jego budowie, ale że nie będziemy się sprzeciwiać powstawaniu tego muzeum czy tej wystawy w takiej postaci, w jakiej proponują Niemcy. Także wszystko, wydaje się, idzie w dobrą stronę. Ja jestem przekonany, że Polska potrzebuje bardzo dobrych stosunków z Niemcami z bardzo prostego powodu. Niemcy są najważniejszym krajem w Europie, są największą gospodarką europejską i w związku z tym nie możemy się od nich odwracać plecami. Potrzebujemy ich wsparcia, tak jak było zresztą w latach 90. Ja przypomnę, że przy wejściu do Unii Europejskiej, przy wejściu do NATO niemieckie wsparcie było kluczowe dla Polski. I te dobre stosunki z Niemcami trzeba absolutnie utrzymać. Nie za wszelką cenę, ale też tej wszelkiej ceny nikt od nas nie wymaga.